Zapewne słyszałeś już o inicjatywie STEP, oferującej analizę wstępnej koncepcji projektu w procesie ubiegania się o środki unijne. Jeśli jednak nie wiesz, jak zostać innowatorem, a chcesz sprawdzić, czy Twoje przedsiębiorstwo ma potencjał, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Skorzystaj z bezpłatnej usługi coachingu innowacji realizowanej w ramach projektu Innovation Coach. Wsparcie przedsiębiorców w rozpoczęciu działalności B plus R plus I. W ramach usługi ekspert branżowy dedykowany Twojemu przedsiębiorstwu dokona wstępnej analizy jego potencjału i możliwości. Przedstawi rekomendacje zawierające kierunki i ścieżki wdrożenia innowacji w przedsiębiorstwie z możliwym uwzględnieniem prac badawczo-rozwojowych i innowacji oraz sugerowane możliwości ścieżki realizacji prac B plus R. Dodatkowo wskaże możliwości pozyskania środków na innowacje z Unii Europejskiej. Sprawdź, czy Twoje przedsiębiorstwo jest gotowe na zmiany. Zostań innowatorem jutra. Skorzystaj już dziś z usługi coachingu innowacji. Zgłoś firmę na stronie www.innovationcoach.pl.